Grzmotomocni. Za chwilę na TeenNick. Drużyna twoich ulubionych superbohaterów powraca. Mocniejsza niż kiedykolwiek. A wraz z nimi największe hity, najlepsze ruchy i cały wachlarz emocji. Nowe odcinki Niebezpiecznego Oddziału. W tym tygodniu od poniedziałku do piątku o 18:30 na TeenNick. Twoja ulubiona szpiegowska rodzinka wraca do gry. W nieziemskim i nowym sezonie Młodych Szpiegów. Tajemniczy prastary kamień ściąga kłopoty dla rezerwatu. Czy ekipie uda się powstrzymać katastrofę ekologiczną i odkryć, co lub kto za tym stoi? Nie przegap nowych odcinków Młodych Szpiegów. W tym tygodniu od poniedziałku do piątku o 18:50 na TeenNick. Przerwa na reklamę na TeenNick.
I po przerwie wracamy do gry, a stawka jest wysoka.
Bo z bankiem Credit Agricole do gry wchodzi 8,5% na lokacie mobilnej z kontem. Pobierz apkę i chroń swoje oszczędności przed inflacją. Credit Agricole, twój bank pełen korzyści.
Odkryj multifunkcyjny korektor Instant Eraser od Maybelline New York. Kryje, koryguje, konturuje. Polki pokochały go za skuteczne krycie cieni pod oczami.
A teraz wypróbuj nowość. Podkład rozświetlający Super Stay Skin Tint od Maybelline New York.
A jak duży jest ten Unicron?
Pożera planet, więc musi być od nich znacznie większy.
Maximale i Autoboty zjednoczeni.
Raz, dwa, trzy!
Do boju!
Transformers. Przebudzenie bestii. Tylko w kinach.
Hello, Hi, Mario. Here we go.
Wskocz do gry z nowymi zestawami Lego Super Mario.
Max Factor przedstawia Miracle Pure, podkład, który poprawia kondycję skóry, łącząc kompleks Collagen Boosting z podkładem w każdej kropli. Moja chwila magii. A teraz odkryj serum rozświetlające Miracle Pure z witaminą C i niacynamidem. Od Max Factor.
Jestem Alija. Zobaczcie dzień z naszego życia. Mojego i mojej przyjaciółki Otum. Najpierw nocowałyśmy u Otum w domu, a potem w drogę do międzynarodowej szkoły. Poznaj nowych przyjaciół Lego Friends. Poznacie ich na stronie lego.com Kids.
Teraz w salonach Agata wielka promocja na wszystkie dodatki. Każdy drugi produkt aż 50% taniej. Tak, aż 50% taniej. Kupuj lampy, dywany, tekstylia, artykuły kuchenne i wiele innych. Korzystaj z promocji w salonach i na agatameble.pl.
Nazywam się Nowa, a to jest Zak. Przeżyj razem z nami dzień z naszego życia. Na początek centrum ratunkowe dla psów, a potem w drogę do kawiarni, potańczyć i pograć na automatach. Poznaj nowych przyjaciół Lego Friends. Poznacie ich na stronie lego.com Kids.
Doskonały kucharz potrzebuje doskonałej wydajności.
Ale zawsze używaliśmy tego.
To może małe zawody. I start!
Fairy usuwa tłuszcz skuteczniej i myje do 1,5 raza więcej naczyń tą samą ilością płynu.
No i mamy zwycięzcę. Fairy. Wydajniejsze mycie z Fairy.
Smoki zostały otoczone! Kto je uratuje?
Sora! Arin!
Czas na ulepszenie!
Siła smoka!
Razem możemy uratować smoki! Razem zwyciężymy! Nowe zestawy Lego Ninjago.
Wybieram kaszki Bobowita, bo jest mnóstwo powodów, bo to 100% zbóż i owoców naturalnego pochodzenia, bo są bez dodatku cukru, konserwantów, barwników i oleju palmowego, bo są pyszne, naturalnie bez zbędnych dodatków.
Przestrzeń w twojej kuchni. Odkryj jeszcze więcej miejsca dzięki sprytnym produktom IKEA. Kupuj w sklepach i na IKEA.pl.
Twoje włosy są zniszczone? Potrzebują intensywnej odbudowy. Przełomowy Elseve Bond Repair od L'Oréal Paris. Nasza pierwsza formuła, która intensywnie odbudowuje włosy i wzmacnia uszkodzone wiązania, aby twoje włosy były silniejsze od wewnątrz. 98% mniej złamanych włosów. Przełomowy Elseve Bond Repair od L'Oréal Paris. Jesteś tego warta.
Życie w zgodzie z naszą naturą to wsłuchiwanie się we własny rytm, działanie w swoim tempie. Bez poczucia winy, bez presji, czysta wolność. Poczuj ochronę inspirowaną naturą z nową Naturellą. Chłonie wilgoć i nieprzyjemne zapachy oraz zamyka je wewnątrz, żebyśmy mogły czuć się czysto i świeżo. I robić to, co dla nas naturalne. Naturella. Żyj w zgodzie z własnym rytmem.
To była reklama na TEENNICK.
Mów, co się stało. Dobra, pojechałam tam, Newel usiadł obok mnie, obwąchał włosy, pokazał rentgen swojego mózgu, chciał ze mną zatańczyć, a potem mnie pocałował.
Pocałował cię? To świnia. Pokaż na moich ustach, co ci zrobił.
Ta, nie ma mowy. Musisz dalej całować przytulanki.
Grzmotomocni. Teraz na TEENNICK.
Czy ty zawsze musisz stać przy mojej szafce?
Ale to szafka Cherry.
A, no racja. Uuu.